Za nami warsztaty jazzowe, obecnie trwa festiwal folklorystyczny, a przed nami kolejna tradycyjna międzynarodowa impreza. Puławskie Lato Bluesowe, które rozpocznie się we wtorek szesnastego sierpnia i potrwa do końca tygodnia, to kultowe już święto melomanów. Przez niemal tydzień doświadczeni muzycy będą dzielić się swoją wiedzą z uczestnikami warsztatów, a dla publiczności przygotowano szereg koncertów.
Wystąpią dla Państwa artyści i polscy, i zagraniczni. Wystąpi dla Państwa pochodząca z Argentyny wokalistka, gitarzystka Vanessa Harbek z udziałem polskich znanych muzyków. Artystą, który uświetni tegoroczną edycję, będzie również Leszek Cichoński z zespołem w koncercie Gitarowe Inspiracje. Wystąpi również dla Państwa legenda polskiej muzyki bluesowej Sławek Wierzcholski i stworzony przez niego znany wszystkim i lubiany zespół Nocna Zmiana Bluesa. Szanowni Państwo, święto bluesowe w Puławach zaczynamy szesnastego sierpnia, zakończy finał, koncert finałowy z udziałem uczestników i kadry tegorocznej edycji dwudziestego sierpnia. Na te wszystkie wydarzenia artystyczne serdecznie Państwa zapraszam.
W kadrze tegorocznych warsztatów znajdą się Marcin Wawrzynowicz, Jacek Jaguś, Bartosz Łęczycki, Andrzej Stagraczyński, Rafał Karasiewicz oraz Bartosz Niebielecki.
Marzysz o czystym i zadbanym aucie? Zapraszamy do naszej nowo otwartej myjni samochodowej Artmag w Puławach. Jeszcze lepszy sprzęt, jeszcze lepsza jakość. Oferujemy autodetailing, mycie automatyczne, mycie ręczne, pranie tapicerki, pranie dywanów oraz przygotowanie auta pod sprzedaż. Przyjedź, przekonaj się sam. Myjnia Artmag, Puławy, ulica Składowa. Zapraszamy również na naszą stronę na Facebooku.